Witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku Sobota na Działce. Pierwsza dekada marca, coraz więcej prac w ogrodzie. Dzisiaj tak troszeczkę o poziomkach, trochę mało o nich się mówi, a naprawdę polecam ten, te krzewy, ponieważ są bardzo smaczne. E, truskawka jest fajna, bo jest większa, tak? Ale ona dwa tygodnie, trzy tygodnie truskawek nie macie. Czerwiec, e, lipiec taki po truskawkach, a poziomki wchodzą potem, tak? I potem macie praktycznie je, te bezrozłogowe odmiany tutaj, czy, czy Rugia, czy Baron Solemacher, to po prostu macie je aż do pierwszych przymrozków. Także bardzo polecam poziomki. Teraz co robimy po, po zimie, tak jak w tytule filmu? Ano dużo pracy nie ma, ale zobaczcie, jak one wyglądają. Tym razem do cięcia nie będzie potrzebny sekator, a dobrze naostrzone nożyczki. I zobaczcie, takie poziomki się mówi, że nie trzeba ich przycinać, ale po zimie warto te stare liście obciąć, ponieważ to wygląda jak wygląda. To może być zarzewie jakichś chorób, tak? Po prostu skracacie te poziomki, one sobie świetnie sobie poradzą, odbudują się. O, szczególnie te uschnięte liście, ale jak nawet te zielone troszkę skrócicie, nic nie zaszkodzi poziomce, ona się odbuduje ładnie. System korzeniowy już ma dobrze rozbudowany, to jest poziomka trzyletnia, najlepiej owocująca, dwu-, trzyletnie poziomki najlepiej owocują. Potem po prostu już możecie je wymienić podobnie jak truskawki, tak? Tylko pamiętajcie, żeby nie sadzić poziomek w miejsce poziomek, tylko w inne miejsce. O, już to wygląda lepiej, taka poziomeczka. Tak jak wspomniałem, bezrozłogowe. Rosną w jednym miejscu, nie zajmują Wam dużo miejsca na działce. Bo jak posadzicie te rozłogowe, to one co prawda może i owoców trochę więcej sumarycznie, ale na pół ogrodu Wam się, wam się rozejdą i po prostu będzie to wyglądało brzydko. Nie, nie boimy się. Jak u fryzjera, prawda, poziomki też do fryzjera chodzą. Jak widać tutaj na obrazku załączonym. Wycinacie, skracacie. O, Dzień Kobiet, także poziomka też niech ma coś z tego. O, ósmy marzec. Coraz cieplejsze dni, coraz dłuższe dni. O, tu taka jakaś młodsza. Takie poletko. Co trzydzieści mniej więcej, co dwadzieścia pięć centymetrów sadźcie te poziomki, one się ładnie po prostu, tak jak te pierwsze, te są jeszcze młode, a te już są starsze o rok, więc zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jakąś truskaweczkę możecie wsadzić, tak? Także mniej więcej sadźcie co dwadzieścia pięć, co trzydzieści centymetrów, tak żeby one nie zachodziły, ładnie w słońcu się wybarwiały. Sadzimy na stanowisku słonecznym oczywiście, jak większość owocowych, praktycznie wszystkie, czy krzewy, czy takie właśnie krzewinki sadzimy w słońcu. No i cóż, moi drogi, drodzy, pamiętajcie o tym, że takie sadzoneczki, takie roślinki już można powoli nawozić, tak? Ja to będę nawoził jakimś obornikiem granulowanym.
E, możecie też wieloskładnikowym nawozem mineralnym, ale jak zawsze podkreślam, do tego co jemy lepiej zastosować coś naturalnego. Potem to podleję jeszcze jakoś e, z pokrzyw gnojóweczką, tak, żeby to było naturalnie i myślę, że to wystarczy. Poziomki aż takich dużych nie, wymagań nie mają glebowych. Lepiej, jeżeli, jeżeli to jest próchnicza gleba przepuszczalna, tak. Nie lubią ciężkich gleb, takich zwięzłych. Natomiast stanowisko słoneczne jest bardzo ważne. Yy, odczyn gleby lekko kwaśny, pięć, sześć, mniej więcej sześć pH, tak myślę, to jest najlepszy odczyn dla nich, ale one praktycznie rosną wszędzie. Tu może to jeszcze jedno, tak żeby tak już było. A, to, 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 to co ścięłem, <laughs> nie zauważyłem tego. Dobrze, moi drodzy, widzimy się na kolejnym odcinku. Będzie tych odcinków coraz więcej, będziemy cieli różne krzewy jeszcze. Będziemy, może będzie filmik z nawożenia, jak, jak będzie w komentarzach taka potrzeba. Pamiętajcie o kalendarzu, jest dostępny na, na sobocie, na, na działce, na, na, na grupie facebookowej, tak. Wystarczy tylko, że wyślecie mi e-mail. Ja na wasz e-mail wysyłam właśnie ten pełny planer na cały rok. Koszt piętnaście złotych. Myślę, że warto sobie taki planer sprezentować i po prostu według niego tam działać. Tam jest też wersja O D T, czyli możecie cały ten planer według, według własnych potrzeb rozbudować, do własnych właśnie potrzeb wykorzystać w waszych ogrodach, w waszych działeczkach. To tyle, moi drodzy. Cześć!